Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na 12. Międzynarodowym Salonie Fotografii Tylko Jedno Zdjęcie 2017. Proszę Państwa, 19. Proszę Państwa, co roku zawsze wprowadzamy coś świeżego i tego roku wprowadziliśmy kolejny patronat PSA. Dzięki właśnie tutaj dyrektorowi łącznikowemu, panu Marcinowi Bawcowi, który dzisiaj uczestniczy razem z nami w tej imprezie, choć będzie jeszcze raz tutaj wywoływany, bo również uczestniczył w tym konkursie. Ja oddaję głos sekretarz konkursu, pani Marzenie Stenc.
Drodzy Państwo, przywitał Państwa pan Krzysztof Peszko, doskonale znany kurator tego konkursu. Jest to 12. edycja. Ja może zanim takie techniczne jeszcze dane dopowiem, poproszę o zabranie głosu panią Renatę Chlebowską, dyrektora Wydziału Oświaty Urzędu Miasta Jarosławia. Pani dyrektor, bardzo proszę.
Ja przede wszystkim chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować w imieniu burmistrza miasta, że mogę tu dzisiaj razem z Państwem być. Cieszymy się niezmiernie, że po raz kolejny mamy zaszczyt organizować tak wspaniałą wystawę. Na pewno widzę tutaj panów, którzy byli jurorami tej wystawy i tak myślę, że to był straszny problem, bardzo trudno było wybrać to jedno, jedyne zdjęcie. A jeszcze trudniej pewnie artyście, który w swoim dorobku ma ich może setki, a może i tysiące, postawić na to jedno jedyne, które według artysty było tym najlepszym, może to był ten moment, ta chwila uchwycona na ten czas, jakaś taka szczególna. Przeszłam, obejrzałam te fotografie. No, powiem tak, są takie słodkie, jak ta sówka, ale są też i takie chwytające za serce, jak fotografie, które kojarzą się jednoznacznie z krwią, z wojną, z bitwami różnymi. No, przykro, że jeszcze takie zdjęcie w dzisiejszym świecie, w XXI wieku można zrobić. Proszę Państwa, no cóż, gratuluję wszystkim, bo tu wszyscy Państwo jesteście zwycięzcami tej wystawy. Nie wyobrażam sobie, gdybym ja miała być w takiej roli i gdybym musiała wybrać jedno, jedyne zdjęcie, czy nawet 5 zdjęć wybrać i powiedzieć, to jest najlepsze. Tym bardziej wielki ukłon w Państwa stronę składam. Gratuluję talentów i życzę Państwu jeszcze wielu, wielu pięknych zdjęć i takich chwil, w których akurat Wy będziecie z aparatem, takich, które warto by było utrwalić i zatrzymać w pamięci. Bardzo Państwu dziękuję i dziękuję tutaj organizatorom tejże wystawy. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A z nami dwóch pięknych panów, Dariusz Kobylański, Krzysztof Stus i była jeszcze trzecia osoba, była pani Dorota Kycia z Warszawy. Ale bardzo proszę, żeście panowie wypowiedzieli się coś na temat jurorowania, wyboru zdjęć.
Dobry wieczór. Szanowni Państwo, ja przede wszystkim gratuluję i dziękuję organizatorom, że po raz kolejny mogliśmy się spotkać i uczestniczyć w obradach, ale największe gratulacje dla autorów, którzy zakwalifikowali się na tę wystawę. To faktycznie, jak pani dyrektor powiedziała, jest trudny konkurs, trudny dla autorów, muszą wybrać jedną fotografię i trudny dla jurorów, bo nie znamy autorów tak naprawdę, my nie wiemy, nie znamy pozostałych zdjęć często, bo to jest anonimowa rzecz. Widzimy jedno zdjęcie i mamy zadecydować, które z tych zdjęć, a często jest tak, że jest 7-8 w czołówce, które ma dostać ten jeden najważniejszy medal, bo tak naprawdę najważniejszym medalem jest złoty medal FIAP-u, plus pozostałe nagrody równie ważne, ale ten jest taki naj, naj, najcenniejszy. Więc obrady pod koniec zawsze są burzliwe, bo zdjęć jest może w Jarosławiu nie tak imponująca ilość, przez to, że każdy nadsyła jedno, ale przez to, że musiał wybrać to jedno, one są na wysokim poziomie. Także jeszcze raz gratuluję wszystkim, nie tylko nagrodzonym, chociaż przede wszystkim im, ale wszystkim tym, którzy tutaj na tych ścianach mają prezentowane swoje prace. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
No ja dołączam się do gratulacji dla autorów i organizatorów. W zasadzie Darek powiedział to, co najważniejsze o specyfice tego konkursu i specyfice oceny tych prac, które zostały nadesłane. No wymagało to wielkiego zastanowienia i uwagi, aby faktycznie wybrać spośród tych nadesłanych prac te najlepsze, te najbardziej spektakularne, tak ujmę to górnolotnie, fotografie. Wiele z nich zasługiwało na nagrody, no ale nagród jest ile jest, zatem no, trzeba było przyznać te, które są. Ktoś mógł nie otrzymać, no niestety, no, tak to jest, taka specyfika wyboru prac przy tego typu konkursach. Niemniej w mojej ocenie ten wybór jest optymalny i taki, jaki powinien być, dlatego jeszcze raz gratuluję autorom i dziękuję organizatorom za zorganizowanie wspaniałego konkursu.
Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, tak gwoli dopełnienia tych informacji o ilości prac na tegoroczną edycję konkursu wpłynęło 235 prac. Może to nie jest wynik imponujący w porównaniu do innych konkursów światowych, ale u nas jest ta trudność, że właśnie jest tylko jedna sekcja open, otwarta i tylko jedną fotografię i w zależności, czy będzie to czarno-biała, kolorowa, czy portret, czy jakiś reportaż, więc tym bardziej ta trudność jest podwyższona i Cieszy nas to, że coraz więcej państw bierze udział w tym naszym konkursie i w tym roku tych państw jest 39, a 10 jest przedstawicieli po raz pierwszy, między innymi Sri Lanka, między innymi, ja się tutaj podeprę, Izrael, Księstwo Monako, Kanada, Południowa Afryka, Korea Południowa, Dominikana, więc ten zasięg jest naprawdę światowy i można powiedzieć, że ta ekspozycja jest to wybór najlepszych światowych fotografii. Żeby nie przedłużać, drodzy Państwo, ja przejdę do odczytania tych najważniejszych informacji, a mianowicie wszystkich laureatów i nagrodzonych w tejże edycji konkursu. Drodzy Państwo, zaczniemy od PSA. Złoty medal FIAP, a równocześnie nagroda Best Author, czyli najlepszego autora, trafia do przedstawiciela Chorwacji. Nie ma z nami pana Iwana Hecimowicza, ale brawa się, myślę, należą. Srebrny medal FIAP otrzymuje pani Magdalena Chudzik z Polski za pracę pod tytułem Symetria. Jeżeli autorzy są, to zapraszam.
Nie ma?
Przekażemy na pewno.
To
Brawa jak najbardziej. Brązowy medal FIAP również do Polski wędruje. Jerzy Skiba, zapraszam pana bardzo serdecznie.
niesamowitą mam przyjemność, że ten medal zostaje tutaj w Polsce.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Bardzo gratuluję.
Dziękuję serdecznie.
Gratuluję bardzo.
Dziękuję.
FIAP przyznał również 6 wyróżnień honorowych, tak zwanych niebieskich wstążek. I ja może odczytam po kolei. Jeżeli Państwo są obecni z nami, to zapraszam. Pani Barbara Schmidt z Niemiec za pracę Fast Dry otrzymuje wyróżnienie.
Brawo, brawo.
Pan Tymoteusz Wojciechowski z Polski za pracę 1.8.
Zobaczył.
Olek Sidlecki z Ukrainy, Struggle, tytuł pracy. Franciszek Kluczyński z Polski za pracę Fan Club. Marcin Grzegorczyn z Polski za pracę Go Away. I właśnie wspomniana wcześniej Południowa Afryka i reprezentuje Karin Parisi za pracę King of My Iceberg.
No brawo.
Tak jest.
Oczywiście wszystkie nagrody będziemy wysyłali pocztą, także do końca roku one dotrą do tych wszystkich autorów.
Najdalszych zakątków.
Bardzo proszę, następny.
Drodzy Państwo, kolejna kategoria medalowa i honorowego przedstawiciela naszego patronata, złoty medal IAP. Wędruje do Republiki Czeskiej, do pana Mario Sikory za pracę Nostalgia.
Czy jest autor? Nie ma autora, tak? Dobrze.
Srebrny medal pani Aleksandra Klimek-Lipińska z Polski za pracę Mleczne Siostry. I brązowy medal otrzymuje pan Damian Piasecki z Polski za Instynkt Przetrwania. IAP również ufundował wyróżnienia honorowe, które wędrują do Brigitte Hugh z Francji za pracę Lear. Agnieszka Gulczyńska z Polski również otrzymuje wyróżnienie honorowe za pracę Poza słowami. Frédéric Thaler z Belgii za pracę Belle Époque. Pani Iwona Nabzdyk z Polski za pracę Still Life with Blue Flowers. Pan Jan Wajszczuk z Polski za pracę To Be or Not To Be. I pan Robert Pranagal z Polski za pracę Karo.
Roberta akurat nie będzie, dzwonił jakieś 2 godziny temu, że ostatnio jakąś wystawę miał czwartek czy piątek i także kazał wszystkim autorom też pogratulować, ale po prostu nie mógł przybyć.
Drodzy Państwo, kolejne medale, tym razem PSA i tutaj zapraszam serdecznie złotego medalistę, pana Marcina Babca za pracę Alchemy. Ja myślę, że z rąk jurora. <laughs> Gratulujemy bardzo serdecznie. Gratuluję.
Gratuluję.
Srebrny medal PSA wędruje do pana Damiana Kwaska za pracę z piórkiem. Jeśli jest, to zapraszamy.
No nie będzie na pewno.
Całkiem niedaleko od nas, bo Przemyśl, pan Marcin Fiń otrzymuje brązowy medal PSA. Modlitwa w cieniu.
Serdecznie panu gratuluję.
Dziękuję.
Piękny medal.
Ja tylko dodam, że pan Marcin Fiń tak całkiem niedawno miał swoją indywidualną wystawę u nas w tejże galerii, także gratuluję bardzo serdecznie.
Tak jest, tak było.
Ale tamtym razem były to prace koncertowe, <laughs> także gratuluję.
Tak było właśnie. Dziękuję.
Gratuluję bardzo.
Drodzy Państwo, przechodzimy do medali ufundowanych przez Fotoklub Rzeczypospolitej Polskiej. Złoty medal otrzymuje Artur Wzorek za pracę Fira. Gratuluję bardzo.
Gratuluję serdecznie.
Srebrny medal wędruje do przedstawiciela Chin. Jeśli źle przeczytam, to przepraszam. Yang Chuang Tong. Prawdopodobnie podobnie może to zabrzmieć.
Brawo.
Brązowy medal Fotoklubu otrzymuje pan Mirosław Rak z Polski za pracę Grabarka. Nie ma pana dzisiaj z nami Mirosława.
Nie ma, ale nagrodę przekażemy, także nie mógł przybyć.
Ja tylko dla usprawiedliwienia dodam, że pan Mirosław ma równocześnie kolejną wystawę, którą sam musi też otworzyć, więc trudno, żeby był w dwóch miejscach równocześnie.
Być w dwóch miejscach.
Drodzy Państwo, i nagrody tegoroczne salonu, czyli nasze jakby wewnętrzne nagrody organizatora. I serdecznie zapraszam pana Cezarego Dubiela ze Szczecina za pracę In the Space of Lines.
Gratuluję panu serdecznie.
Akuratnie to jest nagroda ufundowana, bardzo proszę.
No to może ja to jeszcze założę panu ten medal. O, piękny.
To jest nagroda ufundowana przez panią dyrektor Elżbietę Śliwińską-Dąbrowską w wartości 2000 zł. Pani dyrektor ma taki gest, że wybiera sobie zdjęcie i po prostu lansuje artyzm.
Też nie wiedząc oczywiście wcześniej, kto jest autorem tego zdjęcia, bo tak jak komisja powiedziała, wszystko odbywa się bez podania nazwisk autorów.
Kto jest autorem?
Srebrny medal salonu wędruje do pani Dominiki Kaszowskiej. Bardzo gratuluję. Alicja po drugiej stronie ulicy. Gratuluję serdecznie.
To ja gratuluję. Dalej komórką bardzo zdjęcia.
I brązowy medal salonu wędruje.
Jeśli można, to chciałem właśnie powiedzieć jeszcze o pani Dominice Kaszowskiej.
Można?
Ona aparat zamieniła na telefon komórkowy. Także to jest chyba jeden z polskich najlepszych specjalistów fotografii komórką.
Od komórek.
Jeżeli to tylko do niej w sprawie komórki.
Gratulujemy. I zostaje nam ostatni medal brązowy salonu. Wędruje również do przedstawiciela Polski, Jakub Kolbusz, praca Kontrast. Bardzo nam miło.
O, jaki fajny głos.
Pani dyrektor, prosimy o
Gratuluję.
Jeszcze raz.
Ja powierzę.
Proszę bardzo.
Gratuluję serdecznie.
I to jest ostatnia praca, tak?
Tak, ale ja jeszcze tylko dodam, jeśli można. Konkurs został wznowiony, reaktywowany po wieloletniej przerwie. Początki tego konkursu sięgają bardzo dawno, kiedy klub Atest 70 działający przy naszym ośrodku kultury, dawniej MOK, teraz JOKIS, działał. My ten konkurs jakby próbowaliśmy odtworzyć i mam nadzieję, że z dobrym skutkiem i tych edycji kolejnych będzie coraz więcej. Witam również przedstawicieli właśnie klubu Atest 70, jak również klubu fotograficznego, Towarzystwa Fotograficznego Atest 2000. Pan prezes Łukasz Roga jest z nami, albo był, gdzieś go widziałam chwilowo. No i oczywiście Wojnicz bardzo silnie, tak, reprezentuje środowisko fotograficzne, także cieszymy się bardzo. I ja myślę, pani dyrektor, że zawsze na otwarciu wystawy.
Ale jeszcze momencik.
Dobrze. <laughs>
Jeszcze raz bym poprosił autora, pana Kolbusza. To jest praca pana artysty jarosławskiego, pana Waliczka.
Artysty polskiego, naszego jarosławskiego, Damiana Waliczka,
Kazał, Damiana Waliczka kazał przekazać na ręce panu za swój artyzm.
Dziękuję bardzo.
bo też się panu spodoba.
Dziękuję.
Gratulujemy raz jeszcze. I tak jak wspomniałam, pani dyrektor, zawsze na otwarciu towarzyszą jeszcze znamienne słowa odnośnie tego otwarcia, więc do pani dyrektor należy, że tak powiem, ostatnie słowo, że wystawę
Uważam za zamkniętą, tak?
otwartą! <laughs> Zamknięta będzie.
Nie będzie zamknięta, będzie otwarta, proszę Państwa, to oczywiście żart. Tutaj bardzo dużo osób przychodzi. Ja za przeproszeniem jestem tylko piętro wyżej, więc mam tę możliwość obserwować.
To prawda.
Przychodzą szkolne wycieczki, przychodzą turyści, którzy przyjeżdżają do Jarosławia, przychodzą też mieszkańcy. Na pewno będzie ona i dla młodzieży szkolnej, i dla mieszkańców takim wielkim przeżyciem artystycznym, czego sobie i Państwu życzę. Oczywiście wystawę uważam za otwartą.
Bardzo dziękujemy.
Brawo.
Czyli możemy jeszcze raz pogratulować, podziękować, chyba że ktoś z Państwa, z autorów szanownych,
Proszę Państwa, ja dla wszystkich artystów mam taki prezent. 2 dni temu otworzyliśmy drugi salon międzynarodowy. Kuferek 2020. Można już wejść na stronę www.jarosławpauza.kuferek.pl.
i pomyśleć nad pracą, nad przesłaniem <laughs> do kolejnego konkursu. Także gratulujemy. W przyszłym roku będzie to 13. edycja i mam nadzieję, że jak najbardziej szczęśliwa dla wszystkich.
Szczęśliwa.